Siema, lećmy sobie dalej z zadankami. Zobaczmy, co dzisiaj nam zadanka pokażą ciekawego. 2,372. Przeciwnik fajne te pioneczki ma, ale ten goniec patrzy mocarnie po przekątnej. Przeciwnik też ma gońca, dwie wieżyczki, przeciwnik też ma dwie wieżyczki. No taki ruch mi się podoba, tylko co on daje? A może daje właśnie, bo na odejście jest bicie, bicie, hop. No ale bije ten goniec, tak? Także to żadnej przewagi szczególnie nie widzę z tego tytułu. Ale... A co na taki ruch? Ta wieża musi pójść tutaj. I wtedy ja mogę wejść moją wieżą i wtedy już przeciwnik nie ma co zrobić. Bo jakbym zagrał tutaj, to przeciwnik po prostu odejdzie i nic się nie dzieje. Więc muszę najpierw wprowadzić tego gońca. I wprowadzam go, bo on teraz nie będzie miał tego pola dla swojej wieży. Ja moją wieżą wchodzę na pole D8 i ten goniec jest w potrzasku. Oczywiście mogę wybić, ale przeciwnik odbija, nic się nie dzieje, więc wolę wybić i zyskać wieżę. I tak też zadanko zostało rozwiązane. Lećmy dalej, zobaczmy co tu mamy. Ok, dwa gońce, dwa gońce, skoczki, hetmany, po dwie wieże. No okej, wygląda na bardzo równą pozycję, ale coś tu się nie zgadza. Nie mogę zbić skoczkiem, zauważcie, bo grozi mat w jednym ruchu i to nie jest dobre. Jak zbiję gońcem, on zbije skoczkiem, nadal nie mogę zbić, bo jest nadal mat w jednym ruchu, ale jakbym zbił wieżą, no to już w następnym ruchu mógłbym, tak? Chyba że... A, też jest ciekawy motyw. No bo jak odejdę tym skoczkiem, no to okazuje się, że nie może zbić, ponieważ skoczek już broni pola G7 i ten goniec po prostu nie spada. Jak zagram tak, on musi się gdzieś odsunąć swoim hetmanem i jednocześnie nie ma jak bronić tego gońca. Dlatego zagrajmy posunięcie skoczek na H5 i zauważmy, że jeżeli teraz zbiję, no to leci mój hetman. Tak nie mogę zagrać, ale mogę najpierw wybić hetmana i później jak on sobie odbije, to wybić jego gońca. Hop. I goniec jest niebroniony, żadna figura go nie broni. I mogę go po prostu wybić. Dobra, lećmy dalej, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Co tutaj się dzieje? No, ten hetman tutaj fajnie wjechał, tylko nie ma wsparcia za bardzo. Ta wieżyczka nie gra, ta wieża jest fajnie ustawiona. Moja wieża jest fajnie ustawiona. Goniec, gdyby ten pion był tutaj, no to patrzy tu. I tu bardzo fajnie hetman może wskoczyć cały czas na pole H3. I czy tak da radę, czy tak nie da rady? Tu może. Ale no to wtedy idzie tutaj już posunięcie. Jest niebronione. No dobra, a jeżeli bym zagrał po prostu tak i łopatologicznie chciał tutaj wybić wieżą i dać mata, Co on może zrobić? Na to posunięcie, jak wybije tu, no to ja biję tutaj. Wydaje mi się, że hetman H3 wygrywa, bo ten król będzie wtedy strasznie słaby. Te białe pola przy królu są mega słabe. Dobra, zobaczmy, czy tak jest w praktyce. I tak będzie, bo jeżeli ja teraz biję, przeciwnik chce gdzieś tutaj uderzać, ale nie ma czasu, bo jeżeli ja wybiję piona z H5, to tak naprawdę nie ma żadnego sensownego szacha, a grozi mat w jednym posunięciu. No i co z tego, że wybił, jak ja teraz mogę po prostu wybić i przeciwnik nie ma jak mnie zaszachować ani tym hetmanem, no może oddawać hetmana, ale to nic nie daje. Wieża, no to jest bicie. No a w następnym ruchu jest mat w jednym posunięciu. Dobra, jak się podobało, to poproszę łapeczkę w górę, może subika. No i cóż, do następnego razu. Pa, pa!